Dobra, jestem. Tu jest obróbka w środku też zrobiona. O, to jeszcze trzeba będzie troszeczkę się z tym pobawić. Ale tutaj już do, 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 tutaj już do, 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 ojej. <laughs> Tutaj już do docięcia. Także już można by było płytkować za jakiś czas. Ale tu na razie będzie pauza, także cisza, spokój. Tutaj też do, trzeba obciąć to, co wystaje. To sobie niech podsycha. Także ja nawet chyba jutro nie będę nic kombinował. No, szyba jest taka zapuszczona od y, mydła. Mydło było po to, żeby tutaj ładnie zrobić w ten sposób łączenia. To jest klej. Tutaj też. Także jest gitara. W ten sposób to jest wszystko zrobione. Gdzie kleik fajnie dobrany. W ogóle nie razi. I co? Obrobione są szyby, jest efekt taki, jaki jest. No widać, widać. Wyłączę zaraz flasha i uruchomimy. A teraz jest trochę ciemniej na dworze, to ok. Jeszcze jakby drzwi były zamknięte, to już w ogóle całkiem. No dobra, to zaraz wrzucamy.